Troszkę mniej niż siedem godzin i no troszkę mniej niż sześćset kilometrów. Od nas ze Śląska znaczy to tylko jedno. Wybieramy się z Maćkiem na letnie trocie. Na końcówkę letnich troci, bo jest już połowa września, więc taki ostatni dzwonek. <clears throat> Ale czekaliśmy na jakieś takie załamanie pogody i ono przyszło. To jest duża szansa, że ta niska woda, mocno prześwietlona takim słońcem, ruszy się bardziej i te trocie zaczną być aktywne, zaczną się przemieszczać. Zawsze wtedy jest większa szansa. Lecimy na Parsętę. W zeszłym roku Maciek debiutancko pojechał na letnie trocie pierwszy raz sam i fajna sprawa, bo złowił piękną letnią trocię. To jest taka ryba duch, przynajmniej dla ludzi z naszej szerokości geograficznej, no bo my tam zaglądamy, nie jesteśmy bywalcami, my tam zaglądamy na te trocie. Tym większa frajda, że udało mu się złowić taką całkiem przyzwoitą troć. Czołem, dotarliśmy. No jak droga przez całą Polskę, wiadomo, łatwo nie było, ale jesteśmy na miejscu, jesteśmy nad Parsętą. Chcieliśmy załamanie pogody i chyba czeka nas... Znaczy jest takie przysłowie, uważaj o co prosisz, bo może się stać. Przyjdzie załamanie pogody. Dzisiaj ma być jeszcze w miarę fajny dzień, ale jutro i pojutrze ma lać i wiać i to pierońsko. Nie będziemy narzekać, no bo jesteśmy nad rzeką, więc może to te trocie pobudzi. Zobaczymy, no tak czy siak innych warunków nad rzeką nie będziemy mieli. Trzymajcie kciuki, my już nie możemy się doczekać, żeby zrobić pierwsze rzuty. Wleźliśmy na posesję byków. Tak, niby nie są zainteresowane, ale są coraz bliżej nas. Natomiast droga ucieczki niestety jest ograniczona przez rzekę. Maciek mówi, że spotkał je tu w zeszłym roku i nic się nie działo, nie było groźnie. O, ale coś tam między sobą jakąś mają potyczkę. Jakie idą cielaczki. Maciek przyciągnął uwagę. Chciałem iść tam tej krowie zrobić zdjęcie i zaszły mnie dwa byki tak agresywnie. Wymieniliśmy spojrzenie i uciekłem. Pierwsze rzuty już za nami. Oczywiście, jak można się spodziewać, nic się nie wydarzyło, no ale jest jeszcze wcześnie. Liczymy, że w ciągu dnia będzie się robiło coraz ciekawiej. Takim wspólnym mianownikiem łowienia na Parsęcie jest to, że widać dużo tych spławów. No, zawsze te ryby spławiające się biorą, przynajmniej taka jest teoria, <clears throat> ale to pobudza wyobraźnię i dlatego fajnie się, się łowi. Niski stan wody. Dobrze, że nie ma słońca i jest szansa, że te ryby nie będą się gdzieś tam kitrały w tych zwaliskach, w tych trawach tak głęboko i że będzie szansa ich gdzieś dorwać ze środka.
Bardzo fajne miejsce. Się dużo głębiej robi po środku. Mnóstwo zwalisk. Czy generalnie takich miejsc tutaj jest mrowie. Jedyne, co się zmienia u nas, to tracimy przynęty, ale też znajdujemy. Dziś Maciek znalazł jakiegoś fajnego woblera. Coś widać na drzewie urwane. No ale też w wodzie zostawiamy to, co przywieźliśmy. Trochę przypomina takie letnie pstrągowanie, tylko z większymi rybami, w ogóle z toporniejszym sprzętem. Tutaj mam wędkę trzymetrową. Naprawdę niełatwo operować czymś takim w takich warunkach. Zobaczcie, <laughs> założyłem takiego gloga różowego, ale dodatkowo uzbroiłem go w takie fluokotwice B K K. Ciekawe, czy to ma w ogóle jakieś znaczenie. To jest jednak dodatkowy jakiś element wabiący. One jeszcze tam są chyba w tą farbą U V malowane, więc myślę sobie, nie ma co rezygnować z jakiegokolwiek elementu, który może przybliżać do sukcesu. No. Tutaj na razie nic się nie dzieje. Spłoszyliśmy jedną rybę spod krzaczorów. Nie wiemy, czy to był pstrąg, czy trotka. To jest kolejna już milionowa, piękna miejscówka. Teraz troszkę gwizdką obrotową. Tu jest naprawdę dosyć płytko i czasem nie ma gdzie tego po prostu woblera wstawić. Zrobiliśmy sobie przerwę obiadową i późnym popołudniem jesteśmy znowu nad wodą i to jest taki też bardzo ważny okres. Te dwie, trzy godzinki dnia bywają czasem najlepsze. Jak się jest miejscowym, to można tylko na ten najlepszy okres przyjeżdżać. Jak jesteśmy przyjezdnymi, to chcemy wykorzystać to maksymalnie i po prostu człowiek chodzi. Ale nie jest łatwo. Spotykamy wędkarzy, którzy nie mieli żadnego kontaktu z rybami, nawet nie widzieli spławów. Wszyscy mówią, że nie ma ryby.
No zobaczymy. Zobaczcie, jakie klimaty. Prawdziwy koszmar spinningisty i normalnie urywamy tutaj przynęty, ale Maciek <laughs> twisterem tam chciał posprawdzać i złowił fajną obrotówkę. No jest taki zwyczaj, że te, te znaleziska często są fartowne. Może kotwicę trzeba wymienić, agrafkę i kto wie. Z dobrych wiadomości jest taka, że e, spotkaliśmy wędkarza, który miał branie i Maciek przez chwilę <laughs> też miał rybę. Miał branie. E, przestaliśmy się tam, porzucaliśmy, może na powrocie jeszcze tam wstąpimy. Natomiast no, jest jak jest, to jest trociowanie. I to jest już jest trzeci dzień. Pogoda jest fajna, no nie ma słoneczka, te ryby nie powinny się tak chować. Zobaczcie. Honor wyprawy uratowany. Piękny pstrąg. Taką blachę. Jak to szamnął. Jak ja cię mam odhaczyć, kolego. O, nawet poszło nieźle. No nie jest to troć, ale strzelił ładnie. Pstrąg. Hmm?
Gatunek ten sam.
<laughs> Widziałeś to? Kurde, ale wyszła na ten piach i zniknęła. Ja cię. Znaczy, akcja jest taka, że Maćkowi tutaj kawałek wyżej wyszła ryba. Mówi taka ciemna, około pięćdziesiąt centymetrów. Złowiłem tego pstrąga tutaj, a teraz w rzucie dosłownie wyszła mi trotka na piach i się schowała z powrotem, ale wiemy, gdzie siedzi, po prostu to jest, to jest jakiś plus. Ale czy to coś da? Naprawdę próbujemy ile się da, natomiast w lesie strach ich chodzić, bo łamią się gałęzie, spadają nam koło łbów, złamały się dwa całe drzewa. Natomiast jak wychylimy się z tego lasu, to naprawdę nie da się rzucać woblerem. To leci gdzie chce, robi się taka, taki balon na plecionce, że po prostu ten przynęty nie pracują tam, gdzie byśmy chcieli, tylko yy, tam, gdzie wiatr po prostu pozwala. No, fatalne warunki, wieje około sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i są takie porywy do nawet siedemdziesięciu pięciu. No koszmarna sytuacja. Spróbujemy jakoś doczekać do, do południa i może wieczorem się to uspokoi.
Powiem wam, dziwna sytuacja. Dzwoni do mnie znajomy, no i rozmawiamy o różnych tam rzeczach i schodzi na ryby, pyta mnie się, gdzie jestem. Mówię mu, że nad Parsętą, na trociach. A mówi, a też był tydzień temu. Ja mówię, to czemu nic nie mówiłeś? Bo powiedział, nie ma się czym chwalić, bo nic nie złowiłem. No i rozłączyłem i chodzę sobie nad wodą i myślę cały czas o tym, co im powiedział. Nie ma się czym chwalić, bo nic nie złowiłem. E, tak jakby celem nadrzędnym tego łowienia, nie tylko troci, ale generalnie tego naszego łowienia, to była ryba, którą trzeba wrzucić na social media, uzyskać dużo lajków. No i tak sobie pomyślałem, bo nasza trzydniowa wyprawa z Maćkiem dobiega końca. E, mieliśmy jakieś kontakty z rybami, coś tam widzieliśmy, e, ale może skończyć się tak, że ryb nie złowimy. Tak czy siak ten film się ukaże, ukaże, no ukazuje się. E, I ja uważam, że to jest dla mnie pełen sukces, naprawdę pełen sukces, kolejny pełen sukces. I nie chodzi tutaj o to, że złowiliśmy albo nie złowiliśmy tą troć. A czemu to dla mnie sukces? Bo z dorosłym synem, Maciek ma już dwadzieścia jeden lat za chwileczkę, spędziłem trzy dni nad przepiękną rzeką. Przejechaliśmy całą Polskę rozmawiając o rybach, śpimy w tym samym małym pokoiku, jemy kanapki na spółę i ciągle rozmawiamy o tym, jak rozkminić ten temat troci. I dla mnie to jest najwspanialsza rzecz, rzecz, której ja w dzieciństwie nie doświadczyłem. U mnie to hobby wykluło się zupełnie z czego innego. I sukcesem naprawdę jest dla mnie to, że mogę w dzisiejszych czasach spędzić z synem taką trzydniówkę na trociach. Jeśli się uda oczywiście złowić, to zawsze jest to wisienka na troci, na, na, na torcie. Natomiast sama ta przygoda, samo to bycie nad wodą, samo to zdobywanie doświadczeń i naprawdę kolekcjonowanie wspaniałych wspomnień jest dla mnie czymś, co jest chyba najważniejsze. Dlatego pomoralizuję troszeczkę i jeśli ktoś próbuje wam wmówić, że dzisiaj lajki, zasięgi, naprawdę to jest rzecz najważniejsza, odwróćcie się po prostu napięcie i idźcie swoją drogą. Mamy faktycznie czasy, że dla zasięgów ludzie obdzierają się z honoru i robią okropne rzeczy. Firmy z jakiegoś powodu w to idą, widząc w tym szansę na to, żeby sprzedać swój produkt. I ja też w tym marketingu troszeczkę pracuję. Wydaje mi się, że jestem troszeczkę od tego oderwany. Łowię ryby, bo lubię, że mi to wychodzi, gdzieś tam e, upubliczniam te swoje materiały. Natomiast zasięgi, e, szeroko rozumiane zasięgi, no nigdy nie były celem w sobie. E, dla mnie ta przygoda, kontakt z przyrodą e, jest najważniejsze. Dzielenie się tymi wiadomościami, tymi informacjami, które przez lata zdobyłem. Super, jeśli ktoś z tego korzysta. Na pewno korzysta z tego Maciek, bo jest naprawdę już rasowym spinningistą i to radzącym sobie z wieloma gatunkami. Kolejne doświadczenia mamy za sobą trociowe. Zdobyliśmy kolejne wspaniałe wspomnienia.
<clears throat> No i film tak czy siak, z rybami czy bez się ukazuje, bo to zakończenie, letnie zakończenie sezonu trociowego zaplanowaliśmy sobie już dawno temu. Musiało się odbyć i jest to naprawdę, naprawdę fajna przygoda. Szczerze polecam. Jeśli macie z kim, ruszajcie. Jeśli nie, ruszajcie nawet sami, bo taka pustynia <clears throat> też potrafi wyczyścić głowę i wiele rzeczy poukładać.